Wielu sprzedawców internetowych zastanawia się, czy potrzebują urządzenia fiskalnego, czy muszą fiskalizować dokumenty, czy potrzebują drukarki fiskalnej, czy może kasy fiskalnej. Ja postaram się na te pytania dzisiaj odpowiedzieć. Nazywam się Dominik Borsa i witam Cię na kanale, dzięki któremu poznasz wszystkie aspekty handlu. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to ja zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału. Dzięki temu będziesz na bieżąco ze wszystkimi naszymi produkcjami. A teraz przejdźmy już do głównego tematu tego odcinka, czyli fiskalizacji. Pytanie, czy trzeba fiskalizować, jeżeli sprzedajemy detalicznie w internecie? Odpowiedź na to, jeżeli chodzi o ustawę, brzmi generalnie, że tak. Tak, każdy ma obowiązek fiskalizacji, ale są pewne wyłączenia. No i właśnie tutaj bardzo wielu sprzedawców właśnie się w te wyłączenia łapie, dzięki czemu za pomocą kasy czy drukarki fiskalnej nie muszą rejestrować sprzedaży. Jakie to są wykluczenia? Przede wszystkim nie musisz rejestrować sprzedaży na drukarce fiskalnej lub kasie fiskalnej, jeżeli Twój obrót detaliczny jest poniżej 20 tysięcy złotych w poprzednim roku obrotowym. Jeżeli przekroczysz ten obrót, to masz wtedy 2 miesiące na zakup takiego urządzenia, czyli jeżeli w maju przekroczyłeś te 20 tysięcy obrotu, to musisz do sierpnia załatwić sobie takie urządzenie fiskalne i w sierpniu już fiskalizować dokumenty. Ale nie każdy musi tej fiskalizacji i tak dokonywać, ponieważ jeżeli nie masz obrotu gotówkowego w swojej firmie, jeżeli chodzi o transakcje z klientami detalicznymi, to nie musisz fiskalizować. Ważne jest właśnie, żeby ani jedna transakcja nie była gotówkowa. Wiąże się to z tym, że nie można na przykład sprzedawać na miejscu, na terenie sklepu jakiegoś, czy może bezpośrednio z punktu wydań, nie można obracać gotówką z klientem. Rozwiązania są dwa. Albo sklepy detaliczne, stacjonarne prowadzić na osobnej firmie, osobna spółka musi je wtedy obsługiwać, albo wystarczy, że nie udostępnisz po prostu płatności gotówką w takim punkcie odbioru. Ewentualnie takie trzecie rozwiązanie to nie udostępniać odbioru osobistego z płatnością na miejscu, jedynie z przedpłatą. Wtedy nie ma problemu i nie musisz w ogóle mieć kasy fiskalnej, chyba że, i tutaj też ustawodawca nie ułatwia, są kolejne wyłączenia od wyłączeń, czyli kto musi mieć zawsze kasę fiskalną. I to są firmy, które sprzedają na przykład nośniki danych zapisane lub nie, czyli płyty CD, czy to właśnie już wytłoczone, czy czyste, dyski twarde, karty pamięci. Dalej mamy wyłączenie aparatów fotograficznych, ogólnie rzeczy fotograficznych. Jeżeli masz fotografię w swoim asortymencie, musisz fiskalizować. Dalej części samochodowe, Części od silników, silniki samochodowe, przyczepy. To są też rzeczy, które potrzebują takiej fiskalizacji. I z rzeczy bardziej przyziemnych mamy wyroby tytoniowe, e-papierosy i tym podobne. Dodatkowo sprzęt radiowo-telewizyjny, czyli telewizory, wszelkie radia i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli masz te konkretne asortymenty, musisz fiskalizować. Co dalej? Dalej pojawia się pytanie, czy muszę wysyłać klientowi paragon fiskalny, czy nie mogę po prostu wystawić takiego paragonu fiskalnego na przykład w subiekcie czy w fakturowni? Jest opcja paragon. Przecież drukuje się wtedy kartka A4, która jest paragonem, ma napisane paragon, może ją wyślę w ogóle mailem i nie potrzebuję wtedy drukarki. Otóż nie. Teoretycznie w ustawie mamy zapis o drukarkach wirtualnych, ale na ten moment nie ma jeszcze sprzętu, który obsługuje tę technologię i który może wygenerować paragon wirtualny, którego wtedy nie musisz już wydawać ręcznie, bo w ustawie mamy zapisane, że każdy paragon fiskalny musi zostać wydany klientowi, więc musisz zafiskalizować tę transakcję, czyli musisz posiadać drukarkę fiskalną, jeżeli już masz taki obowiązek. Dokument w formie papierka A4 lub w wydruku w PDF-ie nie zastępuje zafiskalizowanego paragonu. Jest to zwykły, zwykły papierek, w żadnym sposób nie jest to dokument księgowy ani fiskalny. Ale pytanie teraz, czy muszę ten paragon klientowi wysyłać w paczce? Przecież jak działasz w dropshippingu, to jak masz ten paragon wysłać, skoro na przykład pakuje to hurtownia albo 5 hurtowni, no nie będziesz do każdej wstawiał osobnej drukarki fiskalnej. Oczywiście jest na to sposób, jest nawet kilka sposobów. Takim najbardziej prawidłowym, zgodnym z ustawą jest drukowanie faktur VAT detalicznych do każdego paragonu i wtedy takie faktury VAT możesz wysyłać klientom, a u siebie zostawiasz kopię paragonu przypiętą do faktury, ewentualnie w taki sposób przechowywane, że łatwo możesz to potem odnaleźć, który paragon jest do której faktury. Drugi sposób jest taki bardziej, można powiedzieć, z pogranicza szarej strefy. Ja go nie polecam, wiele sprzedawców tak robi, bo widzę, że takie praktyki się stosuje. No wysyłanie tego właśnie papierka A4 PDF po zafiskalizowaniu paragonu na drukarce fiskalnej. Wtedy taki paragon idzie do klienta w formie dokumentu A4 mailem i ten paragon musi być przeważnie zniszczony, bo nie można go przechowywać u siebie w firmie, tego egzemplarza dla klienta, więc tak niektóre firmy robią, ja osobiście tego nie polecam. No i ostatnie już tutaj pytanie, które się rodzi, takie już pytanie bardziej techniczne, jakie urządzenie wybrać? Drukarkę fiskalną czy kasę fiskalną? Czym one się w ogóle różnią? Kasa fiskalna jest to urządzenie, do którego musisz ręcznie na klawiaturze tego urządzenia wprowadzić dane. Mogą być one częściowo zapisane już na pamięci tego urządzenia, ale kasy fiskalnej nie podłączysz do komputera w taki sposób, żeby automatycznie wydrukować paragon fiskalny z programu. Czyli to jest urządzenie stricte ręczne.
Drukarka fiskalna nie posiada przeważnie klawiatury numerycznej i może być obsługiwana wyłącznie przez komputer, czyli musisz mieć program fiskalizujący połączony ze swoim programem księgowym i tutaj wydruk wychodzi sam po zleceniu przez program księgowy. I to jest rozwiązanie, które ja polecam do sklepów internetowych, ponieważ jest o wiele bardziej zautomatyzowane i o wiele bardziej odporne na wszelkie pomyłki. To jest bardzo istotne w tym temacie, że nie musisz się zastanawiać, co wbić na ten paragon, on po prostu zawsze będzie taki, jak jest dokładnie zamówienie. Więc jeżeli masz sklep internetowy, raczej polecam Ci drukarkę fiskalną. No i teraz pytanie, jaką drukarkę fiskalną? Ja osobiście preferuję drukarki, które mają dosyć bogate wyposażenie, czyli na przykład gilotynę. Jeżeli już wkładasz te paragony do paczek, to warto, żeby ta gilotyna była, wtedy łatwiej się odrywa ten paragon, one się nie drą, nie będziesz musiał poświęcać czasu lub tak naprawdę pakowacz, który ten towar pakuje w Twojej firmie, nie będzie musiał się męczyć z odrywaniem. To mimo wydaje się, że to jest chwila, ale naprawdę oszczędza dużo czasu w procesie pakowania. No i warto, jeżeli już musisz wkładać ten paragon do paczek i chcesz to robić, to żeby na każdym stanowisku pakowania była jedna drukarka i żeby ten paragon drukował się wtedy, kiedy paczka jest już spakowana. Wiele to ułatwia. Jeżeli chodzi o sam proces pakowania i sam proces realizacji zamówienia, chętnie nagram o tym wideo. Jeżeli interesuje Cię, jak ja postrzegam proces pakowania idealny, to zapraszam Cię do tego, żebyś skomentował ten film i napisał, że właśnie takiego filmu potrzebujesz. Myślę, że to już jest wszystko, jeżeli chodzi o temat kas i drukarek fiskalnych. Jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania, jeżeli chciałbyś ten temat jakoś bardziej rozwinąć, to zapraszam Cię do sekcji komentarzy lub na grupę na Facebooku Aspekty Handlu, gdzie poruszamy wszystkie tematy związane z e-commerce'em. Mamy tam ponad 3000 osób, które fajnie biorą udział w dyskusjach. Zapraszam Cię tam. Dzięki za to, że dotrwałeś do końca tego odcinka. Cześć!